Cześć kochani, Therapeutic Mama tutaj, Davina Reeves Ciara i dzisiaj laundry time, laundry, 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 laundry time z Daviną. Skarpetki dla mnie są najgorsze. Skarpetki, skarpetki, skarpetki. Zawsze zgubię skarpetki. I mam jedną z jedną, drugą z jedną. Dlaczego, jak ja chcę iść do toilet, nagle wszystkie dzieci naraz też chcą iść do toilet w tym samym momencie? To jest ciekawe. Dlaczego w Polsce jest na, na toilet jest circle and triangle? Ja nie wiem, co to znaczy. Circle, czy to jest mężczyźni? Czy to jest kobiety? Ja nie wiem. I nieraz chodziłam do toilet i jakiś facet sikał. A ja chodzę tam. I dlaczego im droższe restauracji, tym mniejsze porcji? Dlaczego ja płacę więcej, żeby dostać mniej? Ojej, lecą pranie. Dlaczego faceci mówią tak? O, to jest oczywiście babek, który prowadzi ten samochód. Ja nie wiem, co to znaczy, czy, bo ona prowadzi spokojnie, bo ona nie jedzie szalony. Co to znaczy, że baby prowadzi? Na pewno baby prowadzi. Czasem chciałbym pić kawę. Ja nie piję kawę, ale jak mam taki moment, kryzys w środku dnia, myślę sobie, ale fajnie by było, jakbym piła kawę. Chciałbym ćwiczyć karate. Chciałbym uczyć się karate. I see you and I know karate. To jest męczące karate. Praniowe karate. <laughs> To jest pomysł. Dlaczego ja się boję Być szczera, bezpośrednia. Dlaczego szkołę nie mogło być takie wielkie boisko, gdzie dzieci biegają cały dzień? Po prostu biegają, biegają i niech oni liczą, ile czas, ile razy biegają. Ja biegałam dziesięć tysięcy razy dzisiaj. To jest twoja matematyka. Albo biologii, że biegałam i moje kości chodziło w ten sposób, bo wtedy jak dzieci wrócą do domu, no to już są zmęczeni, już są grzeczni w domu, bo dlaczego? Bo mieli swoje gimnastyka w przedszkolu. Dlaczego muszą być grzeczni w przedszkolu? Bo wtedy jak wrócą do domu, szaleją. To mnie wkurza. Czy tylko ja lubię kichać? Ja bardzo lubię. Bardzo lubię kichać. Wiecie, co jest ciekawe? Tyle razy myślę sobie, dzieci się obudzą rano i wołają: mamo! <laughs> Powiem ci szczerze, to mnie zdenerwuje. Bo myślę sobie, dlaczego oni nie krzyczają tato? Ja mogłabym jeszcze trochę spać. Ale wiecie co? Raz moja córka wołała tato! I on się tak cieszył. Ja myślałam sobie, ale mi przykro, że ja nie doceniałam to. Że może on by chciał, że te dzieci go wołają, a ja to mam i ja nawet tego nie doceniam. To jest ciekawe. Idę gdzieś i spytam, czy ja mogę ci pomóc, mogę posprzątać? Nie, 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 proszę, jesteś gość, siadaj, nic nie rób. I mówię, no dobra, posiedzę, nic nie robię. <coughs> Ale lubię. Ale potem słyszę, ale, ale ja mam tyle do sprzątania, ale gdzie są te krasnoludki, dlaczego oni nie sprzątają po mnie? I myślę sobie, ale po co nie spyta? Ja mogłam ci pomóc przecież. Ja jestem tutaj, mam dwie ręce, chętny do pracy. Przecież jeżeli coś potrzebujesz, powiedz. Jestem dostępna.
Kobiety, słuchajcie. Nie musicie wszystko sami zrobić. Nie musicie. My, gości albo faceci, my też mamy dwie ręce. Możemy ci pomóc. Jak ty przyjdziesz do mnie, ja ci pozwalam. Ty możesz sprzątać mój cały dom. Czy ja coś mówię? Nie. Ja mówię, proszę bardzo, posprzątaj. I na pewno te faceci czują podobne. Na pewno też by chcieli trochę cię pomagać. Jeżeli pozwalajcie, kobiety.
Ale ja to zrobię lepiej. Ale ja to zrobię lepiej. Ale ja to zrobię lepiej. Ale ja to zrobię lepiej.
Ja to zrobię lepiej. Ja to zrobię lepiej. Skąd wiesz? Nie wiesz. Daj komuś spróbować. Może oni też to dobrze zrobią. Na przykład ja umiem sprzątać stole. Pranie skończone. Therapeutic Mama, yes! Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. To wiele szybciej dzisiaj trwało. Teraz wiecie, co ja robię, jak poukładam pranie. Myślę sobie, medytuję o macierzyństwie. Co to znaczy, żeby być żoną, żeby być Polką, żeby być z Wami. Kocham Was bardzo. Therapeutic Mama tutaj. Subskrybujcie do naszego kanału i dzieci idą. Peace out. Tutaj kocham Was bardzo. Skub, sub, sub, skryb, mhm. Subskrybujcie. O, wow.